Siemaneczko! W kolejnym odcinku z Minecraft Edition na Xbox 360.
Co ty masz za skina?
Co? Ja mam swojego skina.
<laughs> A nie, to ja mam takiego!
No.
What the?
Jak widzicie, ja sobie zmieniłem skina. I w Minecrafcie będę grał takim skinem. Pokaż. O takim.
O, oto taki. Dobra, a ja teraz szybko zmienię na swojego, którym... A ja będę oto takim kowbojem grał.
Tak.
I tam po jakimś czasie właśnie... Ej, dlaczego...
Kupuję, po jakimś czasie Eskimos sobie kupi skina Eskimosa.
Ej.
Nie no, jesteś.
Jestem kowbojem, okej.
Tak, jesteś. Dobra. Jak widzicie, mamy już jedną owieczkę tutaj.
To ja może jakoś urosło nam zboże, pójdę, to sprowadzę drugą. To chyba nie urosło jeszcze. Nie, to jeszcze nie urosło.
Nie kombinuj, nie, nie, nie. Nie urosło.
Urosło?
Nie!
No.
Ja. Ty jeszcze się postawił?
No. Oto drzewo zetnę.
Nie, ono ładnie wygląda.
Dobra. O, mam coś do żarcia?
Pójdziesz na drewno.
Poczekaj, ja idę sobie ryby przypalić. Bo zobacz, ile ja mam żarcia i ile życia. 3 żarcia i 3 <laughs> życia.
Idziesz parę rybki.
No, żeż... Jeszcze teraz zobacz, co to wyskakuje.
Co?
No to!
A, co za spiecyk. <laughs>
O, 10 pork chopów jest. Połowę dla mnie, połowę dla ciebie. Masz tam w piecyku.
U mnie czy u ciebie?
Nie, u mnie.
Dobra.
Okej, teraz ryby przepalam. Ja muszę sobie to zjeść.
A ja sobie zrobię porządek w ekwipunku.
Okej. No, piszę, co to jest wędka, ludzie!
Że tak powiem, żal dupę ściska.
O, udało się. Piszę, co to jest skrzynia, no jakie to jest porąbane.
A właśnie, te szyby powinny być jeszcze, szkło w tych piecykach.
Ja układam właśnie szkło.
Ej, oddaj mi, to jest moje. Oddawaj.
Ja żem zabrał piach.
No i? Ja się zajmuję domkiem. Chciałoby się. Wszystko ty, no. 26, sporo.
Ja nie wiem, kurde, to chyba urosło. Nie, wolę jeszcze nie. No, sobie.
Czekaj. A szyby nie wyglądałyby lepiej przypadkiem? Nie no, szyby by lepiej wyglądały, Mati. Eskimos. Słyszysz? Zobacz.
No, widzę.
Co zmieniamy?
Nie wiem, jak chcesz.
No nie wiem, wybieraj. Czy takie mamy? No zobacz.
A to nie ma różnicy.
No zobacz, jak to wygląda. Tak płasko.
No fajnie.
Tak płasko. Bardzo.
Owieczkę. No nie wiem, to od ciebie już zależy, ty się tam tym zajmujesz przecież.
A ja bym zmienił, ale nie będę marnował szkła.
O, znalazłem jaskinię.
O, zmarnowałam jedną.
Nie mam pochodni.
No.
Wiem, co zrobię.
No.
U owieczek posadzę jedno drzewko.
Nie.
Czemu?
Po co ci?
Żeby ładnie wyglądało.
Będzie głupio wyglądać, będzie mało miejsca. Czekaj. Piachu mi przynieś.
Łowię ryby teraz.
Ty, ona jest ogrodzona? Zabiję owcę.
No ja nie ten guzik żeś nacisnął. No nie, zero owiec mamy teraz. A nie, na szczęście są dwie. Zamurowane.
<laughs> To też oddamy tytuł odcinka. Pierwsza zabita owca w zagrodzie. <laughs> Dobra, to... Ja się boję, że ona mi się zepsuje to zboże.
Nie, nie bierz.
Wow!
No miałem broń.
Owca, owca!
Wiem, nie widziałeś. Tutaj, że mnie omijał. Ale zamurowane są dwie. Jakby co.
O! No i trzy te mi wypadło z niej aż. Weź umurujcie albo coś.
Dwie są zamurowane. To po co nam trzy? Tam jedna, tam druga. Trzy są zamurowane, znaczy się.
Będzie cztery.
No. Dobra. Trochę piachu wykopię.
Ej, a co ja mam robić?
Domek.
Tutaj mi surowce.
To też zbiera, ja zbieram właśnie ci.
Masz cztery wełny?
Obraz zrób.
Nie. O, dobra, pokażemy ludziom, jak to są fajne obrazy. Wow, już myślałam, że zepsułem zboże. Ustaw! Teraz mi piecyka. Dobra.
26 mam piasku.
No dobra. To tyle.
A dobiję do pół staka. Jest 30, jeszcze dwa. Oj, pół staka.
Dobra, mamy obraz. Wow.
<laughs> Nie. O, owca, zabiję ją.
Wow, ale fajny!
O, to drugi zrobimy, bo wziąłem akurat owcę, zabiłem.
O!
Zostaw go. I w drugim kącie następny taki.
Ale mi się on podoba. No sobie.
No.
No zarąbisty, po prostu zarąbisty.
No.
Dobra, to ja zrobię drugi.
A z jakiego drewna wziąłeś podłogę?
Ile mi... 3 patyki mi brakuje.
Ja mam... A nie, nie mam. Dwa, dwie... Ej, a które było moje łóżko? Te czy te?
To. To był
Dlaczego diaksy są tu, jak nie, a nie tam? Bo to jest moja skrzynka.
No to obojętne. O, a tutaj taki inny domek.
No, ale on fajny.
Tam taki, a tu taki. Jeszcze po środku taki większy by się fajnie przydał.
No.
Mam... Dlaczego mamy dziurę w dachu?
Mówię ci iść na drewno.
Noc się zbliża. Jeszcze się nie da spać.
Zauważyłem. I co to jest? Oto. A, deski.
Deski.
Ej, a mieliśmy sporo desek przecież. Nie wiem. Polubiło mnie.
Co?
Polubiło mnie. Było ty nie mogłeś spać, a ja mogłem. Dobra, to chodź, idziemy na drewno.
Siekierkę sobie muszę zrobić.
Ja też.
Tak.
Cobblestone.
Ja mam już kobla na szczęście.
O, patyki tu są też. To ja nam zrobię, dobra?
A ja już sobie zrobię.
Wziąłem 3.
Ja mam dwie.
Ja mam jeszcze czwartą lekko padniętą.
Ej, ja mam tu deskę naszą.
Pokaż.
Tam leży.
Ale po co ją? Weź ją po prostu połóż i tyle. No siekiera.
Ej, tu ją położę. No nie tu. A to nie ta. To jest za ciemna.
Mhm. To idziemy na drewno. A które to było? Te dżunglowe?
To jasne, różowe.
No, czyli dżunglowe.
No.
O, krówka. Ja tu jeszcze jedzonko tylko pozbieram, które tu grasuje, bo ja nic nie mam. No to już trochę wełny mamy. O te dżunglowe.
No. Tak, tak.
Dobra, no to tniemy. W sumie nie wiem, po co my żeśmy tyle siekierek wzięli. Cóż tu dużo mówić? Nie ma o czym gadać.
No nie.
No nie. Ja się deskami podsadzę.
Co?
Ja się deskami podsadzałem. Dobra, idę na jakiegoś giganta albo...
Takiego jak ja?
Ja chciałem iść na tego.
Czwóreczka.
A nie tak blisko i takie duże, bo ładne.
O, siemaj.
Łaza! Ja na to idę chyba.
O, właśnie na takim samym właśnie jestem.
Nie.
Fuck! Dedłbym. Ile potrzeba do mapki?
Co? Złota? 4.
Okej. Będzie czy iść. A mamy
O, ale się jasno nagle zrobiło. A, bo wyszłem z liści.
Weź się powiedz.
Nie wiem co. A ty masz pomysł?
Nie. No.
Sorry za to ciszę, ale nie mamy o czym gadać.
Ja mam.
O czym?
Ludzie, ścinamy drewno. <laughs> Dobra.
No ja nie mam o czym.
<laughs> No. O.
Ile masz drzewa?
Nie wiem. 38?
Stak 12.
Już spada dużo. A my chyba nagramy mapkę taką własnoręcznie robioną. Bo tak, jakbyście oglądali Pingwina, to on tak gra na takiej małej mapce w powietrzu i on musi się rozbudować. A że my gramy na Xboxie i nie wiem, czy w ogóle takie coś istnieje, to sami budujemy taką mapkę w powietrzu i w ogóle nie schodzimy na ziemię. Tylko tam dajemy na przykład wiaderko lawy, dwa lodu, trzy wełny, tak na łóżko, tak jak tam jest właśnie. No i tak.
No to czwórka i o tak.
I piszcie, czy wam się w ogóle ta mapka podoba. Wow.
Która ta cukierkowa, czy ten, to co będziemy wymyślać sami?
Tak.
Aha.
Bo jak nie, to możemy przerwać serię z cukierkowej mapki. Chociaż nie widziałam na YouTubie, żeby ktoś miał oprócz pingwina tą mapkę na YouTubie.
Ja też. Ja też.
Bo którzy mają, to tylko z modów.
A to nie jest z modu.
A to jest tekstur pack po prostu nowy.
No, zakupione przez...
Przeze mnie. Kosztował mnie aż on 3,60 chyba. <laughs>
Masz tak 31?
Chyba.
Ja mam 2 staki.
Ale to ile wcześniej już zaczął rąbać. Jakie drzewo większe ode mnie. No, 131.
9.
9. Idę na kolejne takie wielkie. O, jesteś koło mnie. Ja się właśnie tam na drzewko wspinam, widzisz mnie? Fuck you!
Nie. Ja miałem to samo.
Boom, motherfucker. Yes.
Który ty masz level?
A ty?
8.
<laughs> Pierwszy.
O.
Bo ja dom ciągle robię.
A ja co robiłem? Zwierzaki zabijałem. Na żarcie.
No.
Dla nas. A, i też dostawałem levely, jak wyciągałem żarcie z pieca za to.
Żarcie. Weź ty się odnoś normalnie.
<clears throat>
Tak, nie ma co robić.
Nie. No nie ma o czym gadać, ani nie co robić. Bo co robić, to mamy.
Mi już druga siekierka prawie poszła.
<laughs> Mi też.
Ale tamta to była padaka. Sam widziałeś ją, nie?
Dobra, ja mam prawie 3 staki. Będzie tyle. Ja trochę liści nam pozbieram, żeby były sadzonki.
What the <laughs> Zaskoczyłem do tyłu. A zauważyłeś, że w ogóle na tej cukierkowej to jeszcze nigdy żeśmy nie sadzili drzew?
No właśnie, tylko chciałam owiec posadzić. Jest to? Tak. To teraz takie małe drzewko zetnę.
To takie siekierki dwie, co ja mam, to będą na zapas chyba. Z tego drewna, co teraz mamy, to byśmy mogli nawet drugi dom zrobić.
O, to... Willę byśmy mogli zbudować.
Willę, weź nie przesadzaj.
Jak ile by mi wyszło staków z tego drzewa teraz? Desek?
Nie wiem. A nie no, willę. A ile masz?
Możemy. 3 staki coś.
3 staki na 4. Co polisz? <laughs> 3 staki razy 4, to czekaj, 6, 12 staków.
Desek.
No, plus moje 3 staki prawie. To mam 59.
Krówka. Nie mam miecza tu.
A może kiedyś zrobimy poradnik z Minecrafta.
Jest, dwie skórki mam.
Jest, mam 302. Dobra, powiedz mi, jak ja teraz mam wyjść stąd? O, widzę wyjście.
Już widzisz.
To dobrze, dobra.
Ej, to ja to na deski wszystko to przerabiać?
No, nie.
A ile?
Nie wiem. Tak tylko.
Jest tak desek zrobić?
Stak drewna przerobić. Ty, mi się wydaje, że to już urosło.
Urosło chyba. Tak.
Tak. To ja to już rozmnażam.
<laughs> Ale chyba się że nie rozmnażasz. 4 staki desek mam.
No. Patrz, akurat cały ten rządek już jest. A to będzie dobre?
To nie. To jeszcze nie.
A nie, o te.
No właśnie nie.
O te.
Nie, jeszcze nie.
To mamy na chlebek. O, ciekawe jak chlebek wygląda.
Na dwa chlebki, bo ile? 8 masz?
5.
A.
Na jeden chlebek.
O, trochę lipa. Ale jaja. Batonik. Nie jest, jak będą dwa, to wtedy zjemy. Przecież tego za chwilę zjesz.
<laughs> Ej, ale to jest dziwne, bo już tyle zjadłem.
Chcesz 4 staki desek?
No.
Powsadzam ci. O, tutaj całe drzewo powsadzam do skrzyni.
A to wszystko wkładam, co mam w ekwipunku. <laughs>
Okej, ja sobie przepalę żarcie.
Moje te...
Oh my god, ale ryby czerwone!
Jaki żal. Ej, no daj mi też levela. I daj mi pół ryb.
No łap. Ale jaja.
<laughs> Nie no.
O, ale to zmiało. O, przepalasz sobie hamburgery.
No, no.
O to weź sobie je, bo już się przepaliły.
No, no.
Ej, zgadnij, ile mam skórek.
No.
11.
Wow. Zrób sobie zbroję.
Mam zbroję żelazną. Zrobię sobie hełm i buciki.
Co?
Zrobię sobie hełm i buciki.
Nie.
O, po bucikach nam zrobię.
No.
Po hełmie.
A masz ile?
11. Po hełmie zrobię.
No. Daj.
Oh my god, poczekaj, patrz. Spójrz na mnie. Ale to <laughs> wygląda, co ja mam na sobie.
<laughs> Ej, zobaczcie. Coś mu tu wyrosło. Ej, walę się. Ej, czekaj, spróbuj cię walnąć.
Nie, bo uszkodzisz mnie.
Ale w tę czapkę.
Nie.
Tą, co wystaje ci. A ja? Zobacz.
Jak wyglądam?
Ej, ty nie masz takiego czegoś. Bo to jest moje włosy są.
No, to jest twoja czapka.
No.
Czy ty nie widziałeś? Dobra, a, muszę dołączyć do tego. Przyjechał? Żeby nie tata. Bo tak w ogóle to mam dziś karnę na Xboxa. <laughs>
Tak?
No. Ty się lepiej módl, żeby to mama. Ile już odcineczek trwa?
20 minut.
Ile?
20. Ale to zboże już jest gotowe, ścinam je.
No. To zaraz się żegnamy.
Czekaj, posieję to. 4 nasiona. 1, 2, 4. Dobra, gdzie ten? Masz te nie chlebki, tylko nasiona.
Nie dam.
Nie nasiona, tylko zboże.
Nie dam. Ile masz?
2.
Daj mi. <laughs> Jak ty wyglądasz? Ja cię.
Masz łap. Ja trochę nasion pozbieram.
Która minuta?
Co?
Która minuta?
21.
Kończymy. Ty, nie dałeś mi.
Dałem.
Nie dałeś.
Jak ja nie mam.
To nie wiem. Gdzie to jest?
Co ja wczoraj mówiłem?
No.
Nie ma.
Pytam się.
No wiem.
Masz dwa w sobie.
A kolejne dwa?
W skrzynce.
Gdzie?
No, ślepy jesteś?
Nie.
Urosło drzewko nam.
Masz.
Urosło drzewko nam.
No.
Tutaj drugie.
Była potworna zrobić. Chodź. Rzucim ci tu chleb.
A tam urosłe? Nie. Patrz, jakie to fajne wygląda.
No. Zamknij drzwi. O, pokażę im coś.
Co?
Tylko to wyszło ten. O, dobra. Ludzie, pokażę wam coś, co odkryłem. Patrzcie się. <laughs>
No. Ale ty masz pomysły.
No, już.
Wyłączaj to.
To kończymy.
No.
No to do kolejnego odcinka. Cześć!